Cześć, hej, witajcie z tej strony Bartosz z Klocków, to już po raz kolejny na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw LEGO z serii LEGO Batman, a w sumie to LEGO D C Super Heroes e, o nazwie Kla-, e, Batman Classical T V Series Batmobile i num-, jego numer katalogowy to siedem sześć jeden osiem osiem. Jeszcze zanim przejdziemy do recenzji, to oczywiście standardowo intro, a przed intrem to oczywiście polecam o zasubskrybowa-, polecam zasubskrybować kanał, polecam zostawić łapeczkę w górę, jak i pisać tam, no, jak i pisać tam, y, naprawdę miłe, fajne komentarze pod filmem. No i co? To chyba by było y, na tyle z takiego wstępu. Zapras-, puszczamy intro i zapraszam Was do oglądania. Okej, po dość szybkim wstępiku przechodzimy już może do zestawu i E, w sumie może, na pewno. Dobra, więc w sumie to figurki mogę na razie sobie tam, e, odsunąć, odsunąć w sumie zabrać. E, Batmobil też przestawię i skupimy się na tej, powiedzmy to, płytce. Ta płytka, na której stoi Batmobil, to jest taka ekskluzywna, wiecie. Ma taką bardzo ciekawą naklejkę. E, tutaj możecie sobie przeczytać. Widzimy, że sześć-, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty Batmobil był wzorowany właśnie na tym Batmobilu z klasycznego serialu Batmana właśnie z sześćdziesiątego szóstego roku. E, tutaj macie tam jego jakby wszystkie wartości, od ilu się rozpędza, max speed i w ogóle. E, więc proszę bardzo, możecie sobie przeczytać, ja to wam tutaj dłużej właśnie przytrzymuję. Proszę bardzo. Okej. E, płytka śmieszna, kręci się oczywiście niestety, e, no niestety niczym się nie przypina, to się po prostu tak w, te, w tutaj miejsce po prostu wkłada i to, to jest takie strasznie luźne, trzeba wyczuć, by się, o, tak na przykład nie robiło, nie przekrzywiało ani w jedną, ani w drugą, by było po prostu proste. No, ale można tak sobie tym śmiesznie kręcić, ale, ale nie polecam, bo może się ten zestaw po prostu wtedy, no, no przekrzywi za bardzo. Okej, a jeśli o samym Batmobilu mówimy, to teraz skupmy się na nim. Naprawdę piękny Batmobil. Mi się on bardzo podoba. Ja lubię takie zestawy właśnie z Batmana, yy, nawiązujące do tego do tego klasycznego serialu, na przykład właśnie, e, na przykład właśnie ta jaskinia Batmana e, też nawiązywała typowo do tej właśnie takiej starej jaskini, tej pierwszej. E, były tam naprawdę bardzo śmieszne, bardzo fajne elementy, bardzo, bardzo przepiękne figurki. Okej, ale ja się zaraz tak strasznie podjaram, że, że nieważne. Okej, okay. Więc co tutaj widzimy? Może najpierw skupimy się na tej części. Mamy tutaj oczywiście światełka. Mamy stud shootery oczywiście do wystrzału. Pyk. O. Ono oczywiście umieją tak sobie strzelać. O. Tylko teraz. O. Tyk. Mamy też bardzo... To jest widzowie, to jest widzowie nadruk. To są takie groszki odstudowane. To jest nadruk tego właśnie nietoperza. To jest przepiękne. Tutaj przód oczywiście też się prezentuje nawet, nawet bym powiedział ładnie. Tutaj mamy naklejkę. E, tutaj mamy takie, takie lusterka jakby, czy coś takiego. Tutaj taki alarm. Ok, teraz oczywiście drzwi też bardzo ładne. Niestety nie otwierane, więc troszeczkę smutno. E, dobra, co mamy w środku? Mamy też różne takie przyciski, jakieś, no, jakieś radary. Naprawdę to bardzo ładnie wygląda. Tutaj wam, o, jeszcze tak zrobię, byście mogli sobie ładniej to zobaczyć. Mamy kierownicę czerwoną i mamy oczywiście telefon tutaj. Telefon, no jak widzicie, taki, bo w tamtych czasach nie było takich e, właśnie e, telefonów komórkowych. Okej. E, tutaj mamy też jakieś, powiedzmy, silniki. E, tutaj też takie, powiedzmy, takie szkiełka to są chyba takie jakieś. Tutaj mamy, powiedzmy, taki, taką rurę wydechową. Naprawdę śmiesznie to wygląda. No to w sumie nie wiem, co to, co to ma być. To są światła, czy co? A nie, no światła chyba są tutaj, ale nie, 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 nie mam pojęcia. Tutaj mamy też bagażnik. Bagażnik no mały, ale w sumie zmieści się do niego dużo rzeczy, tak jak na przykład batarangi i to coś, co instrukcja kazała mi zbudować i w sumie nie wiem, do czego to ma być. Nawet jest to na pudełku z tyłu, ale do czego to ma służyć, tak szczerze nie wiem. Okej. I sam Batmobil oczywiście myślę takie nawet dziewięć na dziesięć. Ja bardzo dużo razy zestawom daję duże oceny, ale po prostu no bardzo mi się podobają. Nie widzę tutaj za wielu minusów. Zestaw jest mały, zestaw jest e, zadbany.
Yy, radzę wam go oczywiście sobie kupić, jeśli jesteście fanami Batmana i chcecie jakiś fajny, tani yy, <laughs> Batmobil, to, to polecam wam ten, bo no wygląda jak wygląda, nie wygląda jak na przykład Batmobil z, z nie wiem, z Mrocznego Rycerza, ale, ale, ale to jest, no ma klimacik, ma klimacik. Bardzo naprawdę ładny, uroczy. Coś dla fanów Batmana i dla fanów tego klasycznego serialu z lat sześćdziesiątych to, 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 to już musi. To już, to już kupujcie, no. Okej, teraz jest, och, problem. Czasami jest problem z tym tutaj. Yy, o. No dobra. Może ja po prostu zrobię cięcie i, i spróbuję to jakoś, jakoś, no, zrobić. No dobrze, zrobiłem. <laughs> Nie zajęło mi to dużo czasu, może minutę. Ale no to jest też wielki minusik tego zestawu, że to... O nie! Nie! O, jest. <laughs> Że to się właśnie tak przekrzywia. Śmiesznie. Okej. Teraz może przejdźmy do figurek. Figurki, figurki no magia. Magia po prostu wspaniałe. Yy, ale o, tutaj wam i tam tak. Może najpierw skupimy się na bohaterze jakby serialu Adamie Westie, czyli Batmanie. Okej. Dbałość o nadruki perfekcyjna, odwzorowanie perfekcyjne. Buźka, no śmieszna, bo w sumie ten Batman Adama Westa to stał się teraz bardziej takim, powiedzmy, memem niż, niż samym Batmanem. Często, bo jak sobie tam przeglądam i czytam tam rzeczy właśnie związane z tym Batmanem, to widzę takie śmieszne gify z tym Batmanem. Nie, nie pytajcie. Okej, z tyłu oczywiście też nadruki są. Na nóżkach, na torsie, nawet na tej masce. Wszystko pięknie jest zrobione. Widać, że się twórcy zestawu postarali. O, i tak wygląda w sumie pod maską. No, co, co tu dużo mówić. Batman jak Batman. Mamy uśmiechniętą buźkę, mamy też buźkę zdenerwowaną. Yy. No i no, figurka przepiękna. Tyle wam mogę powiedzieć. Dalej mamy perełkę. Naprawdę perełkę, perełkę tego zestawu, czyli Jokera. Pewnie, no jak to powiecie, to Joker to Joker taki, ale no to jest mój ulubiony Joker. On wygląda po prostu przepięknie, no. Jak sobie ostatnio szukałem, ile by takiego za solowego Jokera kupić, to wyskakiwało mi nawet trzysta złotych. <laughs> Okej. Więc możecie w łatwy, w tani nawet sposób zdobyć takiego pięknego Jokera, który ma też piękną dbałość o nadruki, taki powiedzmy harpun, z tyłu też oczywiście odwzorowanie perfekcyjnie, perfekcyjne właśnie z Jokerem, który właśnie z tego serialu. Piękne, piękne, piękne. Yy, tutaj na takiej podstawce aby mi się nie przekrzywiał.
No i co? Sam zestaw łącznie oceniam osiem na dziesięć. Polecam wam go bardzo, jeśli nie macie Batmobila, a chcecie mieć, to ten zestaw będzie dla was idealny, dla fanów Batmana, dla fanów D C, nawet dla fan... To jest też taki dobry kolekcjonerski zestaw. E, polecam wam go bardzo. Jeszcze raz oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę. I za tydzień robimy, myślę sobie, takie easter eggi do zestawu Daily Bugle. To będzie taki, no, krótki filmik, ale myślę, że chcecie, myślę, że chcecie poznać easter eggi, bo ich tam, no, trochę dużo naliczyłem. Myślę, że później będzie otwieranie paczki związane z Dniem Dziecka, później recenzja zestawu z Dnia Dziecka, a później już chyba koniec roku i urodziny kanału i coś pięknego. Dobra, ale to wam objaśnię później, w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zachęcam jeszcze raz, wiem, dużo tu razy mówię, do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę i do pisania miłych i fajnych komentarzy. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i bye!